Co roku robimy coś, co oburza wiele osobistości z grona zawodowych kierowców ciężarówek. Mianowicie spędzamy rodzinnie, bo wyobraźcie sobie, że my we dwoje tworzymy rodzinę, co też jest dla niektórych niepojęte. Także rodzinnie we dwoje spędzamy spokojną Wielkanoc w trasie. Robimy to, ponieważ jest to nasz sposób na spędzenie tego czasu w ciekawszym, cieplejszym miejscu niż w zimnym i co roku deszczowym Śląsku. W tym roku w niedzielę po śniadaniu ruszyliśmy na cały dzień pozwiedzać Biganos, a kolejnego dnia po obejrzeniu najnowszego odcinka Demon Slayera zostawiliśmy Klamota i ruszyliśmy pociągiem do pobliskiego Arcachon. Za dwa bilety w jedną stronę zapłaciliśmy osiem euro. Minęło jakieś pół godzinki i szczęśliwie dotarliśmy na miejsce. Arcachon to małe turystyczne miasteczko położone tuż nad Oceanem Atlantyckim, posiadające piękne plaże i największe wydmy w Europie. Ich niestety nie udało nam się zobaczyć, bo mieściły się jakieś dwadzieścia kilometrów od miasta, ale nic straconego, może jeszcze kiedyś uda nam się tutaj wrócić. Naszą podróż rozpoczęliśmy od kasyna Maurów, czyli największej perełki zimowego miasta. Podziwialiśmy ją tylko z wierzchu, bo my z hazardem mamy wspólnego tyle, że co powrót do domu puszczamy totolotka i Eurojackpota. Szaleństwo! Architektem kasyna i większości willi był Paul Regnault. Nie wiem, jak to się czyta, ale podejrzewam, że może czytać się to Regnault. Może coś jak Renault, wiecie, o co chodzi. A cały zamysł tworzenia Arcachon polegał na wybudowaniu jak najpiękniejszych i najciekawszych willi do sprzedaży, by w nich mogły zamieszkać rodziny chcące skorzystać z dobroczynnego, zdrowotnego działania nadmorskiego klimatu Arcachon. Byliśmy tuż obok plaży, więc od razu wybraliśmy się w tamtą stronę. Ja podziwiałam piękny obiekt architektury, a Damian, jak na blacharę przystało, piękny obiekt motoryzacji. Na plaży stało młyńskie koło, więc nie czekając wybraliśmy się, aby móc pocykać trochę zdjęć z lotu ptaka. Kocham się terroryzować w ten sposób, ponieważ mam lęk wysokości i pierwsze kółko jest dla mnie zawsze najtrudniejsze. Później już się z tym oswajam. Chęć zrobienia ładnych zdjęć zawsze tutaj wygrywa. Trochę u góry wiało, ale było warto tam wjechać. Widoki nieziemskie. Po przejażdżce udaliśmy się na pobliskie molo, gdzie kilka osób łowiło sobie ryby. A także stamtąd można było wyruszyć w krótki rejs po Zatoce Biskajskiej. Fajnie. Oczywiście bez pamiątek nie mogło się obyć. Obowiązkowym dla mnie punktem jest zakupienie magnesów dla mnie i breloczka dla mojego brata. I robię tak w każdym miejscu, w którym jesteśmy. W drodze do zimowego miasta minęliśmy mnóstwo sklepów z ozdobami, winami i regionalnymi produktami. Wszystko z wystaw kusiło kolorami i zapachami, ale największe wrażenie wywarła na nas cudowna restauracja pokryta na ścianach ogromną ilością kwiatów.
Czegoś tak pięknego i romantycznego dawno nie widziałam. Fantastyczny pomysł przyciągający wzrok. No i w końcu czas na willę. Pospacerowaliśmy wąskimi uliczkami, szukając coraz to ciekawszych projektów. Bardzo podobało mi się, że każda jedna miała nadane swoje imię. Dodatkowo bogactwo kolorów, różnorodność i misterność wykonania nadawała tym budynkom duszę. Niedaleko zimowego miasta mieścił się niewielki park, więc wstąpiliśmy i tam, ale finalnym celem naszej podróży był punkt widokowy Obserwatorium Świętej Cecylii. Niestety okazało się, że jest w remoncie, także super, że wcześniej skorzystaliśmy z, z młyńskiego koła, bo byłby smuteczek. Nie pozostało nam nic innego, jak wrócić na dół i iść coś przekąsić. Arcachon słynie z wyśmienitych ostryg i ogólnie z rybołówstwa i owoców morza, ale my postanowiliśmy wybrać zupełnie coś innego. W restauracji mieliśmy świetne towarzystwo i z lewej i prawej, a do jedzenia zamówiliśmy sobie shishi, czyli takie duże churrosy z nutellą. Najlepsze, jak jedliśmy w życiu, ogromnie polecamy, serio. Oczywiście wpadła sangria, a na główne dania tost z szynką i jajem, sałatką i frytkami i kotlecik z frytkami. Oczywiście podział po pół, z tym, że Damiana pół musi być zawsze większe. No żeby było sprawiedliwie, wiecie. Bilety zakupione w automacie, można wracać do ciężarówki. Do rozładunku w Portugalii zostało nam jeszcze tysiąc dwieście kilometrów, więc chwila odpoczynku i po pauzie lecimy dalej.